Cześć, siemanko, dzisiaj chciałem wam pokazać bardzo fajne trzy gry. Jedna to jest bardzo fajna podróbka, jednak podróbka to podróbka. Fall Guysów. Tak, Fall Guysów. Tylko tutaj zrobię jedną rzecz. Będzie nowy odcinek z jak się nazywa, z kompa. Dobra, pierwsza gra to jest Factory Tycoon. Będziecie mieć link, jestem w opisie. Gra jest taka, co mam powiedzieć o niej? No, jak gra, jak gra, nie? Czy tu się coś dzieje ciekawego? Jak chcecie pograć sobie w takiego ciekawego, fajnego, miłego tycoona, to wam bardzo polecam. Dobra, teraz dużo się dzieje. Dobra. Patrzcie, on tutaj bierze, nie? My to sobie sprzedajemy. Sprzedałem trzy na kolacka na raz. Dobra, tu klikamy na niego, podlepszyłem go. Dobra, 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 dobra. Odbieram drewno. Poczekam, poczekam, poczekam. Dobra, nie mam co robić, więc zmieniamy grę na kolejną. Kolejna gra to jest top 1 na Google Playu. Roof Road. <sighs> A się zapowietrzyłam. Dobra, gra jest za darmo. Jest top 1, więc ciężko jej nie znaleźć. Roof Range. Będziecie mieć jasno w opisie linka do tej gry. Ja już grałem, nagrywałem jeden odcinek, ale mi nie wyszedł. Więc nagram drugi. Pa. Pa, jakie skille. Dobra, koks. Co, co, co? A, dobra. Bo nie ogarnąłem, mój mózg nie myśli za szybko. Pa, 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 pa to! Jaki koks level, dobra. I tu muszę być tak. O. Dobra, tu. Dobra, koks. Giga, giga. Nie no, nie powiem tego. Jestem na 13 levelu, jestem bardzo, bardzo, a to bardzo dobrym graczem zaawansowanym w tą grę. Jestem top 1 w 6 levelach, tak. Jak mi nie wierzycie, to mi nie wierzcie, ale ja sobie wierzę. A to chyba najważniejsze. Co nie? Dobra. Czy będzie powyżej 20? To nie! Dobra, wywalone w tą grę. Nie, zagram jeszcze jedną grę. Żartowałem. Nie no, Boże, mój content to takie gówno jak nie wiem co. Możecie powiedzieć, czy chcecie mnie bardziej energicznego, czy chcecie takie gówno, znaczy takiego mnie, jak nagrywam i jestem śpiący. Tak, jasne. Dobra. Pa, fum. Co? Ale giga gówno. Dobra. Dobra.
Zagramy jeszcze jedną grę i przejdziemy do najlepszej podróbki Czekaj, która godzina? Druga godzina. No dobra, zagramy jeszcze jedną grę. Nie, zagramy po tym, bo tamta gra jedna trwa z 5 minut. O, pa, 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 jest! Powyżej 20. A my dobrzy jesteśmy. Okej, let's do this. Kolejna gra. Kolejna gra to jest Stumble Guys. Stumble Guys. Tutaj macie. Druga, ta. Dobra. Jeżeli mi neta nie wywali, to zagramy normalną gierę. Zdejmę tylko case'a, bo może nie słychać, jak klika gówno. Dobra, żartowałem. Dobra, klikamy play. Nie, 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 dobra. Żartowałem. Mamy tutaj skiny. Kupuję sobie tego skina, kozacki jest. Tutaj jeszcze. Mówię za szybko. Dobra. Czujemy bombę. Dobra, tak, mamy skiny. Możemy sobie... Ja ogarnę takiego skina i zaraz będę. Patrzcie. 1000 golda za darmo. Dobra, widzimy się po reklamach. Dobra, żartowałem, jednak te reklamy to takie gówno, znaczy są bezużyteczne, żeby nie mówić brzydko, jasne. Sasuke, znaczy co? No i tak, dobra. I nienawidzę tej mapy. Jej, moja ulubiona mapa. Dobra, dobra, dobra. No wstań z tej ziemi. Bydlaku. Znaczy, kolego. Nie, nie. Please don't kill me. Dobra, najcięższy level jak dla mnie. Dobra, jednak nie. Pa, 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 pierwsi będziemy. Nie, nie będziemy. Jak my nie będziemy. Pierwsi, dobra. Gra jest ogólnie mega, widać. Bardzo dużo się dzieje, nie dzieje. Popo 2010 ma chłop 10 lat i wygrał jako piąte miejsce. Ten się odbije i spadnie. <laughs> Kolejny spadł. Princess. Zobaczmy. Obserwujmy Princess. Sorry za to coś w tle. Stumble Guys, dobrze, dobrze, dobrze lecisz. No, dobra, żartowałem. <laughs> Mam to na nagraniu. Pozdro dla kumatych. W następnym odcinku zagramy najbardziej OG gry, czyli coś typu Minion Rush. Tylko legendy w to grały. Jako dzieci przynajmniej.
Case'a se uwaliłem od telefonu. Dobra, wywalone. Nienawidzę tego trybu także. To są tryby, które są takie do dupy, znaczy słabe, że... Poczekajcie, bo się plułem już. Dobra. Czyli tu jest. Tu jest. Tu jest. Po co wyleciał? Nie. Ale gina gówno. Dobra. Patrzcie. Ja się nie poświęcam teraz. Dobra. No nie! Nie! Bo się zaraz nie zakwalifikuje, czy jak to się tam mówi. Żartujecie sobie. No to już wiem czemu. Ta. Raz, dwa, trzy. Dobra. Nie lubię tej gry, co nie? Do dupy jest. Znaczy, jest. Boże, czemu ja tak mówię brzydko? Dobra, leave, zagramy jeszcze jedną gierkę. 8 gemów. Nie. 5 gemów mamy. Pog. Nawet nie wiem z czego. Jeśli chcecie,
Cześć, chcecie odcinek, jak jeżdżę na hulajnodze i robię whipa?
Nie wiem, czy żartowałem. Wy się szanujecie pewnie. I was to za bardzo nie interesuje. Znaczy nie, że hulajnoga, tylko moja jazda na hulajnodze. Bo ja jestem gównem tą hulajnogę. Znaczy, w tą hulajnogę, na hulajnodze. Tak. Umiem hopa, umiem ban. <laughs> Nie, no dobra, zmieńmy temat. Tutaj widać, bardzo lubię... No nie, nie załapałem się. O, widzieliście, coś mu nie wyszło. Ja powiedziałem, nie zgadzam się. Pa, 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 top 1. Znowu. Tylko że potem znowu przegram. Znałem życie. 50 pingu. Tu jest tak i tak. Git. Dobra, top 1. Nihi 889. Tutaj widać, że... Dobra, nieważne. Lafirha coś tam 4. Stabilize. Ktoś jest obok mety? Tam są dwie osoby obok mety. Co oni robią? Coś tak. Aha, że chcieli zablokować to. Tylko że też po drugiej stronie jest. Ale dobra. Karma wróciła, widzicie to? Zablokował ich. Teraz im się nie udaje. Mu znaczy. To jest dopiero karma.
<laughs> Sorry. <laughs> To było dobre. Nie powiem, że nie. Dobra, znowu na 8 graczy. Graczy 8. Jeżeli chcecie właśnie zagrać w tą grę, to jest bardzo szybka i bardzo ją polecam, bo strasznie szybko się nią gra. Jutro sobota! Dobra, whatever. No, ale giga gówno, przepraszam za to. Ja jestem ogólnie dzisiaj strasznie energy. Tak. Nie piłem żadnych energetyków. Energetyków. No właśnie, what the fuck. Dobra. PogChamp. Znowu jeszcze 10 minut. Nie no, parówy głupie. Dobra, wytnę się tamtą grę. Znaczy co? Bo jeszcze mam szansę. Mam szansę. No, znaczy nie szansę. Mhm. No ale jestem koks, Jezus Maria. Pa, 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 pa. Jaki comeback. Uda mi się. Dobra, PogChamp. Jest. Ja co pięci. Nie lubię prawej, lewej strony. Znaczy prawej w tej grze. Dobra. Koniec gry. Ugrywamy to. Proszę tylko, żeby nie było te znikające bloki pod sobą. Bo to takie gówno. No, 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 no. Dobra, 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 dawaj. Tylko nie to gówno, proszę. Nie, minęło, minęło. Jest, jest. Boże, jak ja nie lubię tej mapy. Znaczy, lubię ją pod względem, jak wygram. Ale głupie. No nie. Dobra. RIP w komentarzach, proszę. Zobaczymy, kto napisze RIP i kto ogląda odcinki do końca. Mhm. Ok. Ale emocje. PogChamp! Dobrze! Top 1.
Dobra, to dla was. Dobra, jeśli chcecie kolejny odcinek z tej gierki, możecie zostawić suba. Ja nagram jeszcze jeden odcinek, bo muszę. Muszę nagrać 5 odcinków dzisiaj. Nie rozumiem tego kompletnie. Nagrałem jeszcze jeden odcinek z tego i jeszcze z jakiejś innej gry, bo masakra. No ale dobra, jeśli wam się odcinek spodobał, zostawcie suba, lajka i dzwona. Siema!